Witam wszystkich. Troszeczkę długo mnie nie było, bo przez to jeśli chodzi o ten silniczek. W tym momencie już są zrobione zawory. Ustawione są tak jak powinno być, według danych fabrycznych. I przy pomocy szczelinomierzy, tak jak wcześniej pokazywałem Wam na innych filmikach, nigdy tego nie robię na jeden szczelinomierz, czyli ustawiam to na dolną granicę i patrzę sobie górną, celuję sobie w środek, także przy użyciu tych szczelinomierzy, które tu widzicie, mogę sobie wszystko to zrobić dokładnie i precyzyjnie. Jak to zrobić dokładnie, jeszcze raz Wam pokażę na kolejnym filmiku, to będzie już chyba trzeci, jeśli chodzi o zawory, lub nawet czwarty, jeśli chodzi o Hondę, ale to już później, jak ten silniczek sobie skończę i włożę go do samochodu. Co tutaj było robione teraz? Robione było teraz tak, nowa roleczka była wymieniona, tutaj tak jak widzicie jest puste miejsce, z uwagi na to, że tak jak wcześniej wspominałem, jest nowe łożysko wciśnięte w rolkę, że ono sobie tutaj będzie lądowało, jak tu widzicie. Pompa już jest założona, koło jeszcze nie jest do końca dokręcone, jeśli chodzi o centralną śrubę, będzie w trakcie na samochodzie. Co tak jeszcze mogę powiedzieć na szybko? Aha, jako ciekawostka, zobaczcie, tutaj jest filtr Mana włożony, jak widzicie. O. I mimo że do tego samochodu dedykowane są dwa filtry, MAN lub Mahle. Tu macie Mahle OC617 i już Wam mówię, na przykład MAN pasuje na tą nasadkę, to jest oryginalna nasadka dedykowana z MANa, jak tu widzicie. Nie wiem, czy macie MAN LS 6/1 i ona, tak jak powiedziałem wcześniej, pięknie pasuje tutaj do tego filtra. Idealnie pasuje, bez żadnego luzu, nic się nie dzieje, pięknie odkręcamy, ale już do tego filtra z Mahle już nam nie pasuje. Widzicie, jaki jest luz? I pasuje nam w tym przypadku nasadka z Jonneswaya 65 na 14, czyli idealnie, jak widzicie, pięknie pasuje, ale już na przykład to, co było wcześniej w Manie, widzicie, już nam nie pasuje. Takie dziwne anomalia. A dam przykład, że ta sama nasadka z Jonneswaya idealnie pasuje pod filtr oryginalny, ten, który kupujecie sobie, taki niebieski w serwisie.
Także teraz będzie tak, czyszczona pokrywa, w sensie pod uzbrojenie góry. Ta tulejka nieszczęsna będzie wyjmowana, nowy uszczelniacz, zamykamy sobie górę. Teraz sobie zalewamy ten łańcuszek strzykawką z olejem, żeby to poszło później na mokro, nie na sucho przy pierwszym odpaleniu. Tak jak powiedziałem, będą wykręcone świece, będzie odłączona lista paliwowa, żeby ten silnik się napełnił, zanim pójdzie w obroty, zanim pójdzie w obciążenie. Tak jak tu widzicie, już jest wklejona przednia płyta, wszystko ładnie wygląda, wyszło tak jak powinno być. Także wizualnie jest tak, jak nakazuje to odpowiednia procedura, czyli musi wyjść, uszczelnione jest, także mam pewność, że tu nic się nie będzie działo. I tak jak powiedziałem, jeszcze sobie spuścimy płyn z tego korka, z bloku, zalejemy sobie wszystko nowe, świeże, oryginalnym płynem. Także dalej przystępuję. Aha, jeszcze będą czyszczone te powierzchnie pod kolektor. Sprężarka, tak jak powiedziałem, będzie też montowana. Pokażę Wam dokładnie, bo jest już rozebrana. Wymieniane jest łożysko, cewka już jest dobra, sprawdzona, także pokażę Wam dokładnie, jak zdiagnozować sprężarkę. I chyba tyle. Zakładamy to, ściągamy ten silniczek, kładziemy sobie go na ziemię, wyciskamy tulejkę, montujemy uszczelniacz, koło zamachowe. Koło zamachowe, oczywiście śruby na klej z odpowiednią siłą 103 Nm. Zblokujemy sobie tutaj to koło odpowiednim kluczem, żeby dokręcić z tyłu same śruby. Także tak to wygląda. Powoli ten proces już się kończy. Mam nadzieję, że niedługo go będzie wsadzał i odpalał z dobrym rezultatem.